Marszałku, szafuje pan jako katolik słowem kłamca. Kłamcą nazwał pan pana marszałka Czarzastego, który mówił o tym, że mrozi pan, że blokuje pan, że nie dopuszcza pan do procedowania ustaw dotyczących prawa do przerywania ciąży. Zamrażarkę sejmową zamienił pan na uśmiechniętą chłodnię. Podobno w tych szufladach, w tym biurku nie ma żadnych schowanych projektów. A właśnie pan to robi. Nigdy nie jest dobry czas dla mężczyzn rządzących tym krajem, mających władzę. A to wejście do NATO, a to wejście do Unii, a to wybory, kolejne wybory. Po pierwszej turze, panie marszałku, będzie druga tura wyborów samorządowych, potem będą wybory europejskie, potem będą wybory prezydenckie, a następnie będą wybory parlamentarne. Dla was nigdy nie jest dobry czas dla kobiet. Dlatego składam wniosek formalny o zamknięcie posiedzenia celem uzupełnienia porządku obrad o projekty dotyczące prawa do przerywania ciąży.
Dziękuję bardzo.
A ta błyskawica, panie marszałku, będzie wymierzona w pana.
Dobrze, przyjąłem to do wiadomości. Szanowna pani poseł, informuję, może mogę prosić o ciszę? Chwilę. Za chwilę, panie pośle. Bardzo proszę poczekać. Pani poseł, chcę poinformować po raz kolejny, bo może to nie zostało dość jasno zakomunikowane, że proszę o ciszę, że twierdzenie o tym, że projekty dotyczące prawa do przerywania ciąży są nierozpatrywane czy nie będą rozpatrywane w tym Sejmie, jest błędne. Została wyznaczona data, kiedy zostaną rozpatrzone. Ja rozumiem, ale jakaś data musi być. Pani mówi, nie chcecie daty. No ale oczywiście, że musi, dlatego że data musi być, jeżeli mamy rozpatrywać te projekty. To jest proste. Nie można rozpatrywać ich bez daty. Tą datą jest 11 kwietnia. Ta data 11 kwietnia zostanie przez ten Sejm dotrzymana, zostanie przez prezydium, przeze mnie dotrzymana. Ja decyduję o porządku obrad. Natomiast informuję panią poseł o powodach podjęcia tej decyzji po raz kolejny. Ja nie dopuszczę do tego, żebyśmy wyszli z tej Izby na Dzień Kobiet z koszem pełnym projektów ustaw, które miały poprawić prawa kobiet w Polsce i poprawić ich los. Nie dopuszczę do tego, bo to będzie policzek dla tych, które nas wybrały, bo to będzie policzek dla tych, które uwierzyły w nadzieję, którą niosła również koalicja 15 października i jasno i wyraźnie państwu to mówię. Ale proszę posłuchać, wiem, że to państwa nie dotyczy, ale posłuchajcie tego choćby z ciekawości.
Informuję państwa, że jeżeli będę miał zgodną deklarację wszystkich klubów tworzących dziś sejmową większość, że projekty, z których ostatnie spełniły wszystkie wymogi formalne w ubiegłym tygodniu, że wszystkie kluby solidarnie zadeklarują, że nie wyrzucą tych ustaw do kosza w pierwszym czytaniu, to jestem otwarty na rozmowy w tej sprawie. Ja chcę zrobić wszystko, żeby zminimalizować ryzyko dla polskich kobiet, że odbędzie się w tym Sejmie polityczny show i polityczna debata, a wyjdziemy stąd z niczym i nic zaprezentujemy tym, które protestowały przez tyle miesięcy i tyle lat na ulicach. To jest moje staranie. Drodzy państwo, możecie mnie za to oskarżać, możecie mnie za to winić, natomiast problem nie jest we mnie, problem jest w tym, czy dzisiaj jest polityczna zgoda na to, żeby potraktować kobiety tak, jak zasługują i żeby to drastyczne prawo jak najszybciej przestało obowiązywać.
Panie marszałku, ja chciałam sprostować jedną rzecz, bo Lewica została tutaj wywołana do tablicy, że nie ma wszystkich sił podobno, które by były skłonne głosować za skierowaniem wszystkich tych projektów do komisji. Ja deklarowałam i deklaruję, jesteśmy za rozpatrywaniem wszystkich tych projektów. To była moja propozycja, która przyjęta została przychylnie zarówno przez pana marszałka, jak i przez resztę prezydium Konwentu Seniorów, dotyczącą tego, żeby powołać Komisję Nadzwyczajną do spraw rozpatrzenia wszystkich tych projektów. Więc jedynym sposobem, żeby można się było przekonać i załatwić tę sprawę, tak jak mówi pan marszałek, to właśnie skierowanie tych projektów wszystkich do tej komisji. I nie wiem, kto w takim razie rzekomo blokuje. Z kim pan rozmawiał? Od kogo pan ma wiedzę, że nie zagłosuje za tymi wszystkimi projektami? Bo na pewno nie od klubu parlamentarnego Lewicy. Czekamy 30 lat. 30 lat. I może pan uważać, że tydzień, czy dwa, czy trzy różnicy to już żaden problem. A ja uważam, że to jest problem. I uważam, że naprawdę niedługo znowu na ulicach zobaczymy te błyskawice.
Dziękuję bardzo, pani poseł. Zgłosiła pani wniosek w sprawie, czy wnosząc o zamknięcie posiedzenia. Nie, nie będziemy go głosować, dlatego że ten wniosek jest chwila, chwila, jest niedopuszczalny. Zgłosił się z wnioskiem przeciwnym pan poseł i był pierwszy z tym zgłoszeniem. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Chyba po raz pierwszy w życiu przyjdzie mi zgodzić się z lewicą, bo kobiety dla mnie też są najważniejsze. Ale to jedyny powód, żeby się zgodzić z tą propozycją, bo mimo wszystko wydaje mi się, że mamy ważniejszy problem do rozstrzygnięcia na obecnym posiedzeniu. To jest kwestia tej uchwały, o której była tu mowa, przygotowanej przez rolników. Panie marszałku, pan albo kłamie, albo tej uchwały nie przeczytał, bo tu o zakazie Importu czy eksportu do Rosji czy Białorusi nie ma w ogóle słowa. Jest mowa o Ukrainie. Panie marszałku, przypomnę, że jak pamiętam dane, a to są w miarę aktualne dane, to za ubiegły rok my czterokrotnie więcej wyeksportowaliśmy żywności do Rosji niż zaimportowaliśmy. Ponad dwukrotnie zaimportowaliśmy mniej z Białorusi niż wyeksportowaliśmy. Więc to jest miecz obosieczny. Ale przede wszystkim mam pytanie do pana marszałka. Jeśli pan marszałek zwróci uwagę na Podlasiaka. Panie marszałku, ja mam jedno pytanie do pana. Panie marszałku, ja mam do pana pytanie. Kto dla pana jest ważniejszy? Donald Tusk czy rolnicy? Bo uchwałę Donalda Tuska wprowadza pan w trybie pilnym, a tą wkłada pan do zamrażarki. Kto jest dla pana ważniejszy i dlaczego Donald Tusk?
Panie pośle, zadał mi pan pytanie, ale najpierw odniosę się do tego, o czym mówił pan wcześniej. Ja nie powiedziałem, że te projekty uchwał są tożsame. Tylko powiedziałem, że dotyczy ten projekt uchwały o Rosji i Białorusi tego, co było już poruszane wcześniej w tej dyskusji. A więc tu mieliśmy nieporozumienie. Natomiast jeżeli pyta mnie pan, kto jest dla mnie ważniejszy, ważniejsi są dla mnie wszyscy, którzy dzisiaj chcą tego, żeby w Polsce było lepiej, a więc i rolnicy, i Donald Tusk, a również pan poseł, który z taką determinacją i kulturą, za co jestem wdzięczny, przedstawił swój wniosek. Serdecznie panu posłowi dziękuję. Ale to już, panie pośle.
Jeszcze przekażę raz ten projekt uchwały, bo pan jednak go nie chyba.
Ale ja wiem. Ale nie, ja proszę pana znam ten projekt uchwały, bo nadawałem mu numer druku i osobiście wysyłałem do Komisji Rolnictwa. Dziękuję bardzo. Pani poseł Żaneta Cwalina-Śliwowska, bardzo proszę. Polska 2050, Trzecia Droga. Proszę o ciszę.
Najgorszy prezent, jaki mogłybyśmy otrzymać na Dzień Kobiet, to to, gdyby wszystkie cztery projekty ustawy o terminacji ciąży trafiły do kosza. Na to nie możemy sobie pozwolić. Dlatego marszałek Sejmu Szymon Hołownia podjął dobrą decyzję, by dać wszystkim projektom szansę na pracę w komisji. Polska 2050 jest za pracą nad wszystkimi projektami o terminacji ciąży. Uwaga, aby głos każdego środowiska był brany pod uwagę. Jesteśmy za konstruktywnymi rozwiązaniami i pokojem w koalicji. Dlatego będziemy pracować nad tym projektem 11 kwietnia. Marszałek przed chwilą dał słowo.
Lepiej mieć miesiąc na przygotowania i rozmowy, niż stracić to, co do tej pory bardzo ciężko osiągnęliśmy. Apelujemy do innych ugrupowań, by oświadczyłyby tak jak my. Chcą pracować nad wszystkimi projektami i że podniosą ręce w głosowaniu, by wszystkie trafiły pod pracę komisji. To jedyna metoda, by wszystkie poglądy były reprezentowane. A w tej sprawie to jest bardzo ważne, bo głos kobiet i prawa kobiet to jest to, na czym wszystkim nam powinno w tej chwili zależeć. Dziękuję.